Dzień dobry, dzień dobry. W drugim już tygodniu mojej trzytygodniowej grudniowej trasy. Ja się właśnie biorę za robotę. Mamy za dziesięć minut dwunastą, niedziela. Ja się biorę za chwilę do roboty. Plan jest oczywisty. Jedziemy do Świebodzina. Ze Świebodzina sto osiemdziesiąt kilometrów Lampertwalde, coś takiego. I potem do Zgorzelca. Także dzisiaj zaczynamy ten tydzień nocką. Ja właśnie wpiąłem naczepę. Miałem plan zostawić tutaj naczepę. Jestem w Boczowie na Shellu akurat. Ale stwierdziliśmy tutaj łącznie razem ze Sławkiem, że zostawimy ją bliżej, e, bliżej e, Świebodzina, bliżej Amazona, żeby później nie trzeba było dala, dylać pięćdziesięciu kilometrów do, po naczepę. Także ja Was zapraszam do oglądania. Widzimy się w następnych ujęciach. No, także zbliża nam się godzina dwunasta, równa i zaczynamy ten, tą nockę dzisiejszą. Także mówię, tutaj sto osiemdziesiąt kilometrów do, znaczy pięćdziesiąt kilometrów do Świebodzina, sto osiemdziesiąt do rozładunku, w międzyczasie tankowanie na Świecku. No i wtedy jedziemy do Zgorzelca. W Zgorzelcu zrzutka i potem dopiero późnym wieczorem załadunek. Także będzie zaś nocka. No ale kto da radę, jak nie my. Także ja robię właśnie rozpoczęcie. Mamy dzisiaj już jedenastego grudnia. Także lecimy.
No ja już właśnie wyjeżdżam ze Świebodzina, jest godzina druga trzydzieści. Powiem wam, dzisiaj będę incognito, bo nie mam niebieskiej naczepy Amazona, tylko mam białą całą, także Renatka pierwszy raz cała w bieli. Jeszcze muszę sobie zobaczyć trasę na szybko, bo tu Amazońska mi trochę pokazuje inaczej niż ja bym chciał jechać. Ale tak chyba pojedziemy tak jak ja chcę. Ja chyba pojedziemy, bo i tak ja muszę jeszcze zatankować się. Także ja wyjeżdżam za chwilę. No jednak nie jedziemy tak jak chciałem. Z, gdzieś będę musiał przystanąć, żeby wam pokazać, jak ciekawie Renatka wygląda z całą białą naczepą. Że cały biały zestaw dzisiaj. Eee, nie jadę przez Świecko, bo jakbym chciał jechać przez Świecko, no to za dużo kilometrów nadrabiam. Eee, no i w czasie bym się nie wyrobił. Z tego względu, że teraz w sumie mam sto dziewięćdziesiąt kilometrów. Eee, pokazuje mi na piątą pięćdziesiąt siedem, a na szóstą dwadzieścia pięć mam awizację. Do tej godziny już da-, muszę być yy, na miejscu. Także lecę, może przez te wiochy coś uda się tutaj nadrobić. Taką mam nadzieję. A tak to co? No mamy drugą czterdzieści. Jedziemy z tematem. Jedziemy do Lampertswalde i potem jedziemy do Zgorzelca. A i Renatka dzisiaj jedzie z naczepą na y, holenderskich, przepraszam, niderlandzkich blachach. Także ciekawie. No i ja jestem już na granicy w miejscowości Chociebuż i jadę dalej. Wrzucę wam yy, zdjęcie. O, mam białą całą naczepę. Wrzucę wam zdjęcie, jak zestaw fajnie wygląda. Ciekawie.
Jak tu teraz jest wyjazd? Ktoś mi powie? Bo ja nie wiem. Chyba tu, dobra. Chyba tu jest wyjazd, dobra. Eee, ciekawie wygląda, nie powiem. Renatki jeszcze w takim, w takim wydaniu nie widziałem. I chyba długo już widział nie będę. Ale mówię, ja właśnie będę przekraczał granicę. Także jedziemy dalej. Zostało sto siedemnaście kilometrów do zrzutki. Także jedziemy. No i mamy godzinę szóstą trzydzieści. Ja właśnie wyjechałem. Uff, przepraszam. Wyjechałem z rozładunku. Mam teraz sto dwadzieścia trzy kilometry do Zgorzelca. Do miejsca załadunku. I co? Jadę tak naprawdę chyba tylko odbić tą mapkę. Jest niby rozładuj naczepę, ale ja nic na niej nie mam, żadnych papierów nie dostałem ani nic, więc to jest tylko, myślę, odbicie apki. No i co? Jeszcze yy, gdzieś się na godzinę na godzinę zatrzymam i zdrzemnę, bo mnie spanie łamie i to tak porządnie, jeszcze się trochę zmuliłem na rozładunku, jak mnie zrzucali. Godzinkę się prześpię jeszcze i wtedy już poje-, polecę do Zgorzelca i wtedy się odbiję, no i wtedy na parking i pauza. Także taki na razie jest plan. No i mamy dziewiątą pięćdziesiąt, ja jestem już w Zgorzelcu. Rozładowany, do dwudziestej trzeciej mam czas wolny. I teraz mogę wam pokazać, jak prezentuje się Renata z białą naczepą. Dosyć ciekawie, nie powiem. Pierwszy raz biały ogon u Renaty, aż dziwnie. Moja żona się śmiała, że Renata w wersji Winter Edition. Także ja idę spać i wieczorem ładujemy dalej. Dzień dobry, dzień dobry. Mamy, oj, mamy dwudziestą pierwszą trzydzieści trzy dokładnie. Ja właśnie wróciłem spod prysznica. Trzeba sobie ogarnąć plecak po prysznicu. Człowiek wyspany, najedzony, umyty, to aż chce się robić. Także ja zaraz sobie właśnie robię szybką kawę. Wypijemy sobie szybką kawkę i jedziemy dalej z tematem. Jeśli chodzi o najbliższy plan na ten, na ten, na tą noc, dokładnie. Moment, bo telefon mi zamulił. Na ten moment plan kreuje się następująco. Fajnie, jakby telefon odmulił. Kreuje się następująco.
Twelve seconds later.
Dobra, telefon odmulił. Jeśli chodzi o plan na dzisiaj, to ładujemy się właśnie w Zgorzelcu. Dosłownie za płotem jest magazyn, na którym się ładuje. I lecimy do Eggolsheim, Nürnberg. I wtedy odstawiamy tam załadowaną naczepę. No i wtedy dopiero w środę o godzinie pierwszej pięćdziesiąt odbieramy załadowaną naczepę. No i potem już latamy dalej. Także plan w miarę nie jest źle. Także ja lecę dalej z tematem, robię sobie kawę i jedziemy dalej.
No i mamy za chwilę dwunastą, za dwie minuty ja właśnie wyjeżdżam ze Zgorzelca. Jeszcze się muszę zatankować, bo wczoraj się nie tankowałem. W sumie dzisiaj. No jeszcze mamy dzisiaj. Się nie tankowałem. Także ja się jadę tankować i jedziemy się zrzucać. Także wszystko już mamy. Dobra, ja właśnie wyjeżdżam z B P K. Muszę podpiąć się właśnie za chwilę pod naczepę, bo musiałem się wypiąć, bo to jest mały B P K i z naczepą tu się no ni cholery nie nakręcę. A nie, to usunąłem, dobra, AdBlue usunąłem. No, także jedziemy się wpiąć po naczepę i jedziemy się zrzucić. Nie wiem jeszcze, ile kilometrów mamy do zrobienia, bo się nie, yy, nie sprawdzałem jeszcze nawigacji, ale kawałek pewnie jest, bo zrzutka chyba dopiero na ósmą rano albo dziewiątą. Także naczepę zostawiłem na Lidlu i się wpinamy. No i dobra, podczepiona naczepa. Ja wyjeżdżam właśnie ze Zgorzelca. Zaraz wjedziemy do Niemiec. Jeszcze trochę. Eee, i co, do zrobienia czterysta kilometrów mam. Także piąta czterdzieści pięć na razie na ten moment mi pokazuje nawigacja. Tu jeszcze trzydziestka będzie do dokręcenia, bo na jednym tachografie tego nie zrobię. Czas mamy do ósmej trzydzieści, także zapas czasowy jest dość spory. Yy, zrzucamy naczepę i wolne do po północy w środę zabieramy naczepę i jedziemy dalej. No tak to spokojna nocka, mam nadzieję, że dzisiaj będzie. Zobaczymy jeszcze za chwilę, jak to wygląda na Zgorzelcu, w sensie do granicy, bo oczywiście są kontrole, jakby inaczej, ale mam nadzieję, że jeżeli jest za dwadzieścia pięć pierwsza, to nie będzie aż tak źle i tak przesranie na tej granicy.
Ale to wszystko wyjdzie w praniu. No i mamy godzinę czternastą, e, czternastą, czwartą trzydzieści. Ja właśnie ruszam po trzydziestce. Skręciłem szybką trzydziestkę i jadę dalej. Zostało mi sto dwadzieścia osiem kilometrów do celu. Także gdzieś na godzinę szóstą dziesięć, szóstą dwanaście na razie pokazuje mi nawigacja. To zrzucam naczepę i pauza. Pauza do godziny, jeżeli uda mi się stanąć gdzieś tam właśnie pod Amazonem, to mamy pauzę do godziny pierwszej, gdzieś tak około. Także wszystko ze spokojem, na razie nocka spokojna. Także nie ma to tamto, to zapas ponad dwugodzinny. Także jedziemy dalej. No i dobra, jest godzina piętnaście po szóstej. Ja jestem na miejscu. Aktualnie jestem już zameldowany, ale że mam awizację na ósmą trzydzieści, to na razie kazali czekać. Także czekamy i zobaczymy, o której nas wezmą. Ja muszę tylko zrzucić naczepę, także zobaczymy. No i dobra, mamy za piętnaście ósmą, ja właśnie zdałem naczepę. Teraz właśnie próbuję wyjechać z tego przybytku tutaj na główną drogę. No jedź szybciej. I co, ja jadę na parking. No i do godziny pierwszej mam pauzę będzie. Także jadę na parking.
I widzimy się po pauzie. Środa, godzina dokładnie zero zero czterdzieści siedem. Ja się właśnie szykuję już do drogi. Plan na dzień dzisiejszy to jest odebrać naczepę w Egolzheim, gdzie zrzucaliśmy rano naczepę. Potem jedziemy do Garching, Garching, Garching. No i z Garching, w Garching powinniśmy być na piątą trzydzieści. Potem ładujemy do Gery, a w Gerze powinniśmy być na drugą dziewiętnaście w czwartek. Także plan na dzisiejszy dzień nie jest zły. Jeśli chodzi o następny plan, no to jest yy, w Gerze yy, zrzucamy i ładujemy. Potem lecimy do Berlina, z Berlina do Szczecina. W Szczecinie mamy być dopiero za dziesięć jedenasta wieczorem w czwartek. No i potem jedziemy do Magdeburga, z Magdeburga jedziemy już do Świebodzina i kończymy ten tydzień. Także zobaczymy, co nam przyniesie następny tydzień, co nam przyniesie weekend. Na razie plan jest taki, także ja zwijam firanki. Godzina pierwsza, czas start. No i dobra, mamy godzinę pierwszą. Ja właśnie startuję. dziesięć kilometrów podlotu. Także ze wszystkim się ładnie wyrobimy na za dziesięć. Za dziesięć pierwszą mamy awizację, także może uda się szybciej stamtąd wyjechać. Zawsze to trochę czasu nadrobione. I co? Tak jak mówiłem, jedziemy odebrać naczepę. Już się skończyło Renatka w wersji Winter Edition. Tak myślę, chyba że załadowali tą białą, no to inna sprawa. Ale mówię, ja jadę, także myślę, że widzimy się już jak odbiorę naczepę. No i jest druga trzydzieści. Ja dopiero wyjeżdżam po delikatnie ponad godzinie. Koniec. Yy, koniec Renatki w wersji Winter Edition. Jedziemy i w sumie nawet naczepa, którą... Przynieść papiery. Naczepa, którą przywieźliśmy rano tutaj, jest przede mną. O V siedemdziesiąt jeden D N na niderlandzkich blachach. Także ja wyjeżdżam, mam do zrobienia niecałe dwieście kilometrów. Pokazuje mi aktualnie na godzinę piątą.
Więc dużego zapasu czasowego nie mam, bo na piątą trzydzieści mam awizację, także delikatnie sprężenie dupki trzeba będzie zrobić. Ale wyjeżdżamy tym razem z niebieską naczepą. No i dobra, mamy za dwadzieścia pięć siódmą. Ja właśnie wyjeżdżam z Amazona, mają strasznie wąsko tutaj. Nie byłem tutaj jeszcze, ale żeśmy rozładowali i jedziemy dalej. Mamy trzysta sześćdziesiąt sześć kilometrów do Gery. Także teoretycznie na jedenastą pięć mam tam być, no, mógłbym tam być, ale mam dopiero na drugą dwadzieścia chyba, czy drugą dziewiętnaście mam załadunek tam. Także ja sobie jadę jak najdalej, żeby sobie jak najbliżej stanąć, najbliżej stanąć yy, załadunku. I co? I jakby to powiedzieć, pauza kolejna do drugiej w nocy praktycznie. No, do pierwszej pewnie. Także ja lecę i myślę, że widzimy się później. Godzina za dwadzieścia jedenasta. Ja sobie po krótkiej przerwie od piętnastu minut pyrkam dalej. Musiałem zjechać na półtora godzinki się przekimać. Mnie już po prostu ostro spanie łamało. Czy łamie dalej, ale jest już lepiej. Zostało mi sto pięćdziesiąt cztery kilometry do celu. Myślę, że dzisiaj jeszcze z jakiś przynajmniej sto, sto piętnaście ujadę. Taki mam wstępny plan.
Także cóż, ja się z wami żegnam. W tym odcinku to już wszystko. Przypominam wam o zbiórce pieniążków dla Piotrka. Link do zbiórki macie w opisie filmu. I co? Pamiętajcie o subskrypcji, dzwoneczku, łapce w górę, o komentarzu. Taktyczny komentarz bardzo mile widziany. I cóż, widzimy się w następnych odcinkach. Strzałeczka.